Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Sławek Sidorek.
I ksiądz Tomasz, zapraszamy na nasze kolejne dialogi o finansach.
Z wiarą.
Pomyliliśmy kolejność.
Tak, pomieszało się nam. <laughs>
<laughs> Tak, drodzy Państwo, uśmiechamy się, bo tak się umawiamy zawsze, kto co mówi na początku każdego spotkania, ale dzisiaj nam trochę nie wyszło. Niemniej witamy bardzo, bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie.
Bardzo wiele tematów już omówiliśmy, dotknęliśmy właściwie, tak powinienem powiedzieć, jeżeli chodzi o te sprawy mamony, sprawy finansowe, traktowania dóbr materialnych. I tak właściwie trochę pominęliśmy jeden z podstawowych tematów, to znaczy on pojawiał się trochę w tych naszych rozmowach, ale tak przy okazji. Chodzi o pracę, bo przecież praca człowieka jest jakby głównym źródłem dochodów rodziny.
Tak, jest tą przestrzenią, z której gdzieś tam pieniądze się biorą, prawda?
Tak, właśnie. No bo pomijamy patologię w tym <laughs> momencie.
<laughs> Tak.
Życie ze spadku, prawda, bycie rentierem, czy no, oczywiście sprawy budżetu rencistów i emerytów, to wiadomo, ale to są ludzie, którzy no, przez wiele, wiele dziesiątków nieraz lat pracowali, tak?
Też pracowali, tak, tak.
I właściwie ta praca do dzisiaj im nie jest obca, bo tak jak to mówią nasi starsi bracia i siostry, to się dopiero człowiek napracuje, jak pójdzie na emeryturę, bo nagle cała gama rzeczy w domu, które zawsze były odkładane, odkładane, tak, i człowiek się nie nudzi.
No właśnie. A jeszcze wnuki podrzucą mnie i...
No ale tak o pracy nie mówiliśmy specjalnie. Chociaż temat ciągle jest obecny w naszej świadomości, w naszej przestrzeni, w mediach publicznych. No, był czas, kiedy filozofia pracy była bardzo mocno eksponowana. Bardzo wiele tematów z zakresu filozofii pracy było, że tak powiem, nawet na pierwszych stronach gazet i to nie tylko o naukowych czy filozoficznych, bo temat był bardzo, powiedziałbym, istotny w systemie socjalistycznym, komunistycznym.
Tak, te hasła zawsze gdzieś tam w zakładach, nie?
Tak, tak.
Traktujące.
Pamiętamy, my jeszcze pamiętamy, młodsi może nasi słuchacze, nie? Pochody pierwszomajowe, święta pracy. Dzisiaj one też są, bo 1 maja jest święcony, świętowany właśnie jako święto pracy.
Dzień pracy, święto pracy.
No, święty Józef Robotnik patronuje, prawda, temu 1 maju, temu dniu. Natomiast no, my już patrzymy troszeczkę, powiedziałbym tak, inaczej teraz, no bo zmienił się system ekonomiczny.
Tak.
Praca kosztuje, <laughs> prawda, coraz więcej. Te wszystkie rzeczy związane z zatrudnieniem, z bezrobociem, no słyszymy o tym bez przerwy. Ale my chcemy powiedzieć o pracy tak z biblijnej perspektywy, bo pierwsza wzmianka o pracy to jest właściwie wzmianka o pracy Boga, który stwarza. Stwarza słowem, ale jednak po swoim dziele odpoczywa.
Odpoczywa. Mhm.
Mamy w tym opisie biblijnym, w tym poemacie o stworzeniu świata wyznaczony ten rytm pracy i dnia świątecznego, 6 dni pracy, no i szabat, szabat Boga, do którego zaprasza Pan Bóg człowieka stworzonego w szóstym dniu.
Mhm.
A więc praca jawi się jako coś niezwykłego, bo jest to praca Boga, bo jest to przejaw Bożej miłości, Bożego geniuszu. No, to jest coś, co świadczy o tym, kim jest Pan Bóg.
Mhm.
No ale potem następuje opis, kolejny fragment Księgi Rodzaju o tym, jak Adam i Ewa zgrzeszyli.
Znaczy ja bym jeszcze troszeczkę wcześniej może wrócił, nie? Bo tam też jakby stawiając Adama w raju, Bóg też jakby zleca pracę Adamowi, nie?
Tak, czyńcie sobie ziemię poddaną, prawda, to jest przy stworzeniu.
No. Mhm.
No tak, bo sprawa dotyczy tego obrazu i podobieństwa. I wtedy praca jest czymś, co człowieka cieszy, jest twórcza, coś, co wypływa właściwie z jego potrzeby serca.
Jest twórcze i radujące, nie?
Tak sobie myślę, że warto by było jakby króciutko tą pracę scharakteryzować. Ona jest w pełni z miłości.
Jest czymś, co nie tylko jest przyjemnością, jest taką emanacją ducha ludzkiego w przypadku Adama, żeby ten świat właśnie czynił sobie poddanym, czyli korzystał z niego, upiększał go, prowadził wraz z Panem Bogiem jakby dalszy ciąg stworzenia, prawda?
Dzieło twórcze, nie? Mhm. Mhm.
No i potem mamy zupełnie inną sytuację, kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli. Mamy ten fragment, kiedy Pan Bóg daje wyrok. Wyrok na szatana, wyrok na Adama, wyrok na Ewę. No i Adam
W pocie czoła.
w pocie czoła, prawda? A ziemia będzie ci chwasty rodziła, tak.
Chwasty rodziła, nie? Czy osty. Mhm.
I praca staje się czymś zupełnie jakby różnym. Jakby była w tym momencie pozbawiona takiej Bożej asystencji.
Czyli tak trochę z błogosławieństwa do przekleństwa, nie?
Tak, właśnie coś takiego. No jest to coś właściwie, czego ciągle doświadczamy w obecnym czasie. No, wielu z nas chciałoby mieć pracę, która człowieka cieszy, do której człowiek idzie z przyjemnością, jest błogosławieństwem.
Czyli jest błogosławieństwem, tak? A wielu z nas narzeka, ojej, znowu muszę iść do roboty, czyli jako jest przekleństwem z kolei, nie?
Tak. No i te ambiwalentne uczucia nam towarzyszą ciągle w tym. No. Jak człowiek wstaje rano i mówi, no jejku, nie chce mi się, prawda?
No.
A jednak gdzieś tam wstaje i podejmuje ten trud. Więc praca jako czynność człowieka, która ma na celu zapewnienie mu utrzymania godziwego życia, no ma te dwa odcienie, powiedzielibyśmy ten z Bogiem i ten bez Boga.
Tak.
No ale czy tak jest w istocie? Bo jak patrzymy na przykład na świętego Pawła, który w Nowym Testamencie najwięcej pisze o pracy i siebie bardzo często stawia za wzór. Mało tego, on się chlubi tym, że pracował własnymi rękami na swoje utrzymanie, bo była to dla niego taka przestrzeń również ewangelizacji.
Mhm. Tak.
On przez pracę ewangelizował, dawał przykład, chociaż też mówi jako apostoł właściwie mógł korzystać z tego, że on dzieli się dobrami duchowymi, a ludzie dzielą się z nim dobrami materialnymi i to jest w porządku, ale on rezygnował z tego, bo dla niego praca była czymś wyjątkowym, to znaczy była narzędziem apostolstwa.
Materialnymi.
I to niezwykłe jest właśnie u świętego Pawła. I w jego przypadku Nie widać tego przekleństwa pracy. Więc mamy dość ciekawe właściwie pytanie, jak to się dzieje, że ta praca w przypadku świętego Pawła, ale może tak być w każdym przypadku innego człowieka, nie będzie miała tego właśnie charakteru przekleństwa, chociaż zawsze będzie wiązała się z trudem, ze zmęczeniem, z wyrzeczeniem.
Mhm. No różne sytuacje nas mogą zastać, prawda?
Tak.
Nawet jak z radością pójdziemy do pracy, to czasami coś tak się poukłada, jakiś tam, nie wiem, telefon czy inna osoba podrażniona nas może no, też jakoś tam zdołować tej pracy, prawda? Więc jakby no, i w ramach jednego dnia te rzeczywistości błogosławieństwa i przekleństwa, myślę, mogą się przeplatać ze sobą.
Tylko tak myślę, że mamy trochę nad tym władzę, czy tylko jak ją zastosować i na czym ona polega, żeby człowiek, który idzie do pracy codziennie, czy podejmuje jakieś zadania, no nie wiem, w rodzinie, w domu własnym, który boryka się właśnie z trudnościami, z przeciwnościami, pokonuje opór materii, również opór bliźniego, <laughs> tak.
No.
Nie uważał i nie odczuwał tej pracy jako właśnie przekleństwa. Wydaje mi się, że mamy na to sposób, mamy na to lekarstwo. Myślę, że tym lekarstwem będzie intencja, jest intencja, z jaką podejmujemy zadania.
Mhm.
Bo jeśli nie będziemy mieli dobrej intencji, to rzeczywiście trochę będziemy podobni do takiego jucznego zwierzęcia, które obładowane musi dźwigać te ciężary, jeszcze poganiane jakimś batem, gdzieś tam wspina się na jakąś górę i samo nie wie po co.
Mhm.
No, marzy o marchewce, tak to <laughs> powiedzmy, tak, o zielonej łączce.
Tak, o zielonej łączce. <laughs> Mhm.
No i czasami to tak jest, że człowiek właśnie praca, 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 a przyjdzie święto i nie wie, co ze sobą zrobić.
I to już trochę zahacza o pracoholizm, nie? Bo jeżeli nie umiemy świętować, odpocząć.
Właśnie jest kłopot.
No.
Natomiast intencja podejmowania wysiłku. Myślę, że właśnie wiara w Pana Boga, Stwórcę, ale również wiara w Jezusa, który jest Odkupicielem. Bo jak patrzymy, Pan Jezus też mówi o dziele, które dokonuje, mówi o pracy swojej tak naprawdę.
Mhm. No tak.
No i wiara w Ducha Świętego, który uświęca.
Jakbyśmy odnieśli tą swoją sytuację człowieka, który no, ma ręce do pracy, prawda, umysł, wolę właśnie do tych trzech osób Bożych, to myślę, że przy każdym tym odniesieniu możemy zyskać coś niezwykłego. Bo jeśli popatrzymy na Ojca, który stwarza świat, to możemy odkryć w sobie to powołanie, właśnie to, które Pan Bóg daje ludziom na samym początku przy stworzeniu. Możemy wyjść do pracy właśnie z tą świadomością, że idę z Ojcem wypełniać dzieło, które jest Jego dziełem. Gdy popatrzę na Jezusa, który przez swoją pracę zbawia świat, mogę szukać tego motywu, że to dobro, które ja czynię, będzie ubogacało bliźniego, będzie przynosiło pożytek komuś, sprawi, że ktoś może będzie bardziej szczęśliwy, że jego kłopoty będą mniejsze, że patrząc czy korzystając z owoców mojej pracy, no, pokiwa z zadowoleniem. To jest coś wartościowego. Gdy odniesiemy się do Ducha Świętego i popatrzymy na pracę jako to miejsce uświęcania, że człowiek konsekruje wtedy i siebie, i świat. Motyw.
Tak, ale jak różne są odpowiedzi na pytania, które się zadaje, właśnie po co pracujesz, nie?
Myślę, że ten... Tak.
Ksiądz teraz pięknie to mówił o właśnie tej intencji. No i to za tą intencją to pytanie, nie? Dla kogo, czy po co pracujesz, nie? Musimy się dobrze zastanowić, czy idziemy do pracy, żeby zarobić pieniądze, czyli w miejsce Pana Boga stawiamy sobie Bożka, tak sobie myślę, no bo pracuję dla pieniędzy, tak? Nie dla Pana Boga. Czy rodzina jest tą intencją, pracuję dla rodziny, bo muszę wychować dzieci, bo muszę zapewnić byt domowi, tak?
Mhm.
To znowu kogoś wstawiam, coś wstawiam w to miejsce, tak? Pracuję dla. No ale teraz jeżeli ja pracuję z Bogiem i dla Pana Boga, dla Jego chwałę, no to jakby ten swój wysiłek wynoszę na trochę wyższy poziom, nie?
Przy czym wcale nie niweczę tamtych dwóch, tak.
Tak, a te wszystkie jakby są zabezpieczone, nie?
Tak.
Bo Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, więc reszta jest na swoim, jak to często słyszymy, nie?
Mhm. Tak, ja myślę, że właśnie o to chodzi, że jak mam tą intencję podstawową, zwróconą do Pana Boga, właśnie z tą intencją, że dla Pana Boga, z Panem Bogiem, przez Pana Boga, przez Chrystusa, z Chrystusem, w Chrystusie, prawda?
I w Chrystusie.
Wychodzę do moich codziennych zajęć, to ja właściwie cały ten swój świat niosę ze sobą, powierzam go Bogu. Praca nie staje się sama w sobie bożkiem i celem.
Mhm.
Natomiast staje się okazją do wzrostu człowieka w wierze, do tworzenia piękna, do tworzenia dobra. I przez to odniesienie do Pana Boga ona nabiera właściwego sensu. I człowiek nawet gdy wykonuje pracę, powiedziałbym, mało atrakcyjną. Nieraz trochę patrzymy tak z politowaniem na ludzi, którzy, nie wiem, zamiatają ulice, pracują w kanałach, czy naprawdę gdzieś tam urabiają w brudzie ręce po łokcie.
Mhm.
Nie chcielibyśmy. A tu się okazuje, że tak jak staro przysłowie mówi, żadna praca nie hańbi. Właśnie dlatego, że może mieć odniesienie do Pana Boga.
Mhm.
A jeśli...
Fajnie o tym siostra Faustyna też gdzieś słyszałem takie, że nawet właśnie mycie podłogi może być niejako modlitwą, nie? Jeżeli to jest zrobione z sercem i no, jak najlepiej potrafimy, nie?
Tak. I teraz no mamona no będzie, jeżeli, no bo będzie zapłata za pracę. Ona weszła teraz, powiedzmy, w pewnym etapie rozwoju ludzkości, no wszedł ten pieniądz, bo wtedy, kiedy ta ekonomia ludzi właściwie opierała się o rolnictwo i o pasterstwo, czy wcześniej nawet jeszcze o zbieractwo, <laughs> prawda?
Tak.
No to trudno mówić o jakiejś ekonomii, ale chodziło o pracę, która zapewnia pożywienie, która zabezpiecza byt na zimę, na czasy przednówka, nieurodzajów i tak dalej, i tak dalej.
Jakaś wymiana była, nie? Tak, tak.
Potem wszedł pieniądz jako ten pośrednik, ale właśnie w tym pieniądzu jest jakby zawarte to, co dawne ludy, chociaż właściwie na świecie bardzo wielu ludzi jeszcze właśnie tak żyje, widziało właśnie w owocach pracy, w konkretnym zbiorze jakichś plonów zboża czy owoców, czy w przychówku jakiejś trzody, którą się hodowało.
Mhm.
I wtedy jakoś widzimy, na czym polega, może lepiej widzieliśmy, na czym polega Boże błogosławieństwo w konkrecie, prawda? Nie spodziewaliśmy się, że plon będzie taki i taki.
Mhm.
Próbujemy wpływać, bo nawozy mamy <laughs> dzisiaj, prawda? Ale jednak jakoś było bliżej. Paradoksalnie może być blisko albo jeszcze bliżej dziś, ale właśnie człowiek musi jakby troszeczkę więcej pomyśleć, dlatego że jest oddalony od tego konkretu, bo nasze społeczeństwo już nie jest społeczeństwem wyłącznie rolniczym, bo jest przemysł, są biura, prawda?
Tak.
Ten rodzaj, podział, różnorodność pracy, ona bardzo wielu ludzi odcięła jakby od tych naturalnych zjawisk, że za pracę na polu mam zboże, prawda?
Tak, jest tyle różnych zajęć, że trudno to w ten sposób odnosić. Nie?
Ale myślę, że warto sobie pomyśleć nad tym. No właśnie nawet kiedy dostajemy tą wypłatę w postaci konkretnego pieniądza, żebyśmy się tak jak ten przysłowiowy bogacz z Ewangelii nie rozsiedli się w fotelu, mówi, jak pole obrodziło, masz zasoby na długie lata, jedz, pij, używaj, prawda?
Mhm. Tak.
Głupcze jeszcze tej nocy zażądają twojego życia. No i wtedy w takich sytuacjach widzimy, jak ważny jest motyw pracy, z jaką podejmujemy, motyw, z jakim podejmujemy pracę. Inaczej się robi. Jakby to zrobić praktycznie, to jest tajemnica moim zdaniem porannej modlitwy.
Też mi się tak wydaje, że musimy zaprosić Pana Boga, Ducha Świętego, nie zostawić Go na progu przede wszystkim po przekroczeniu fabryki, biura czy innego miejsca pracy.
Kiedy człowiek, tak
No bo często tak bywa, że ten Pan Bóg gdzieś tam zostaje, a wchodzimy bez Niego. Więc ta modlitwa, intencja i zaproszenie właśnie Ducha Świętego, nawet taka prośba, myślę, o asystencję.
myślę, że to jest też takie modlitwa poranna, to jest też takie stawienie się do dyspozycji Pana Boga. Do czego mnie, Panie Boże, potrzebujesz dzisiaj, prawda?
Mhm.
Człowiek zazwyczaj wie od ręki do czego. <laughs> To jest też taka ciekawostka, którą warto sobie dobrze przemyśleć. No i potem idzie człowiek do tego zmagania, zwłaszcza trudnego, kiedy No, sprawa solidności, słowności, uczciwości, sumienności.
Tak.
No i wtedy znowu, jeżeli jestem w pracy jako Boże dziecko, jako Boży syn, Boża córka, praca jest inna i jest inna nie tyle ilościowo, co jakościowo.
Zgadza się.
Chyba wrócimy jeszcze do tematu, prawda?
Tak myślę.
Dziękujemy bardzo serdecznie dzisiaj Państwu za uwagę.
I z tymi pytaniami, myślę, Państwa zostawiamy do przemyślenia.
Tak, po co idziemy do pracy?
Po co idę do pracy?
Chociaż może nam się dzisiaj nie bardzo chce,
No właśnie.
ale może nam się zachce, bo jednak jest to w naszej gestii, żeby, jak to mówił nasz dramatopisarz, żeby nam się chciało chcieć.
No właśnie.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie, dziękujemy za uwagę.
Wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.